Dobry wieczór. Zapraszam na kolejną wakacyjną lekcję z różą dla dorosłych. Dzisiaj zacznę od przymiotnika zeszłoroczny. Ten kwitnący milin przeszłego roku też był okazały. Odpowiedziałam też. Ale może być zgoła inna odpowiedź. Nie, nie był taki piękny. Był w gorszym stanie kwitnienia, ale co to kogo interesuje, prawda? To było kiedyś, straciło już dawno swój sens. Tamten rok minął. Nie ma go. Liczy się teraźniejszość. Żaden dzień się nie powtórzy. Nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch tych samych spojrzeń w oczy. To Wisława Szymborska. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. A teraz inna poetka, Maria Pawlikowska-Jasnorzewska. Jej poezja. Krótka, ale jakże wymowna. I to na niej skupimy dzisiaj swoją uwagę. Wciąż rozmyślasz, uparcie i skrycie. Patrzysz w okno i smutek masz w oku. Przecież mnie kochasz nad życie. Sam mówiłeś przeszłego roku. Śmiejesz się, lecz coś tkwi poza tym. Patrzysz w niebo na rzeźby obłoków. Przecież ja jestem niebem i światem. Sam mówiłeś przeszłego roku. Przeszłego roku. To było wtedy. A dziś? Między nami nic nie było, żadnych zwierzeń, wyznań żadnych, nic nas z sobą nie łączyło, prócz wiosennych marzeń zdradnych, wśród tych woni, barw i blasków, unoszących się w przestrzeni, prócz szumiących śpiewem lasków i tej świeżej łąk zieleni, prócz tych kaskad i potoków, zraszających każdy parów, prócz girlandy tęcz obłoków, prócz natury słodkich czarów, prócz tych wspólnych, jasnych zdrojów, z których serce zachwyt piło, prócz pierwiosnków i powojów, między nami nic nie było. Ta klamra. Między nami nic nie było. Spinająca utwór Asnyka pokazuje, że to nic jest tylko ironią. W tym romantycznym nastroju zostawiam Państwa tego letniego wieczoru przy Milinie. Dobranoc Państwu. Do kolejnej wakacyjnej lekcji z różą.